Satnam, kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z takim pomysłem na to, w jaki sposób medytować, ponieważ dużo teraz czasu spędzamy w domach, dużo czasu mamy takiego, który no, chcielibyśmy w jakiś sposób wykorzystać również dla siebie, żeby może lepiej siebie poznać, albo odrobinę wejść w siebie głębiej i zastanowić się nad tym, kim ja jestem i po co tutaj jestem. I nawet jeżeli już takie myśli nam krążą po głowie, to bardzo często zdarza się tak, że no, nie bardzo jesteśmy w stanie zmusić to nasze ciało do tego, żeby na przykład siedziało przez jakiś tam czas dłuższy w takiej pozycji medytacyjnej. Nie jesteśmy już małymi dziećmi, one doskonale potrafią zapleść nogi, to mój syn cudownie, kwiat lotosu czy pół lotosu, to jest dla niego w ogóle pryszcz. Natomiast dorosły człowiek często mający jakieś tam wady jeszcze w ciele, czy, czy w kolanach, czy w biodrach, jest mu zwyczajnie trudno, żeby usiąść i dłużej wytrzymać w tak zwanej pozycji łatwej, czyli w siadzie skrzyżnym. I chcę Wam krótko opowiedzieć o tym, jak to zrobić, żeby było jak najbardziej komfortowo, żeby przyzwyczaić do tego ciało i również, żeby no, mieć taki komfort tego, że możesz dłużej siedzieć i jakby wszystko jest okej, że nogi ci nie cierpną, że jest, że jest w porządku. Więc zacznę może od, od pozycji. Bo tak, siad skrzyżny myślę, że każdy z nas zna, jest to taka podstawowa pozycja siedząca na, na podłodze i kluczowe przy, przy medytacji czy jakiejkolwiek praktyce jest to, żeby kręgosłup był wyprostowany. Więc jeżeli naprawdę, od tego może zacznę, jeżeli naprawdę jest Ci trudno, żeby przyjąć tą pozycję właśnie skrzyż, w siadzie skrzyżnym, czy też w, w lotosie, półlotosie, to w ogóle super byłoby, to możesz usiąść na krześle z wyprostowanym kręgosłupem. Kluczowe jest to, żeby kręgosłup był rzeczywiście wyprostowany, czubek głowy na przedłużeniu kręgosłupa, również no, sięgający do nieba, tak? Czyli, czyli mamy absolutnie wyprostowaną pozycję. I teraz rozpoczynając od dołu, czyli od naszych lędźwi, słuchajcie, gdy siedzimy w taki sposób w siadzie skrzyżnym, poprawmy sobie pośladki, czyli wyciągnijmy niejako nasze pośladki do tyłu, tak żeby nasza kość ogonowa była zwrócona w dół bardziej. Będziecie czuli wtedy taką sytuację, tam mamy dwie kości w naszych pośladkach i te kości po-, powinny być dokładnie w dół zwrócone, w sensie będziecie czuli, że na nich siedzicie. Więc poprawcie sobie tutaj pośladki, to jest, to jest pierwsza rzecz. Następnie odchylcie się odrobinę do tyłu, wyprostujcie kręgosłup najbardziej jak potraficie i zróbcie to w taki sposób, żebyście ramiona wyprostowane, a ten element, słuchajcie, tutaj taki wyżłobiony, to jest miejsce, które powinno pasować nam do kolan, tak? Czyli wkładamy tutaj, układamy dłonie w taki sposób, aby miały właśnie tą, tą, tą część wklęsłą w, na kolanie, dokładnie, do, dokładnie na kolanie. I tym samym, gdy, spójrzcie, położę tutaj dłonie, niejako zablokuję je, tak, ale to jest komfortowa sytuacja, wyprostuję w łokciach ręce, to tym samym całe moje ciało przesuwa się lekko do tyłu i do góry. Ok? I wtedy, kiedy mamy kręgosłup wyprostowany, ręce wyprostowane, kręgosłup wyciągnięty do góry i głowę również, to jesteśmy w takiej idealnej pozycji właśnie medytacyjnej. Oczywiście podczas medytacji, zwłaszcza w tradycji jogi kundalini, ale nie tylko, mamy różne mudry bądź też różne sytuacje, w których te ręce niekoniecznie są tutaj, one mogą być na sercu, mogą być w różnych miejscach, natomiast to jest, to, to jest taka przymiarka do tego, żeby, żeby siedzieć komfortowo. I teraz jak sobie pomóc, kochani, bo czasami nie jest to dla nas łatwe. E, oczywiście siedzimy najlepiej na twardym w, w miarę możliwości, czyli e, jakiejś ewentualnie y, izolacyjnej macie typu piankowa mata do, do, do jogi, czy też inna jakaś wełniana, ale zasadniczo istotne jest to, żeby nie było to na przykład miękkie łóżko, prawda, czy jakiś inny miękki materac, bo, bo wtedy będziemy się zapadali, ten kręgosłup nigdy nie będzie miał odpowiedniego podparcia, kość ogonowa nie będzie miała podparcia i zwyczajnie nie będzie to, to dla nas sytuacja komfortowa, będziemy się jeszcze bardziej męczyli. Niektórym osobom, słuchajcie, pomaga podłożenie pod lędźwia poduszki. Ważne, żeby ta poduszka była twarda dość, żeby to nie była taka, wiecie, miękka poduszka, jak, jak, jak do spania, powiedzmy, służy. I na tej poduszce, kiedy jesteśmy odrobinę wyżej, kolana nam opadają wtedy w dół, mamy je poniżej, poniżej bioder, możemy często no, w ten sposób sobie ulżyć i jest to dla nas bardziej komfortowa sytuacja. Więc pierwszy tip to poduszka pod lędźwia. Po prostu siadamy na twardej poduszce i w ten sposób prostujemy kręgosłup do góry. Jeżeli mamy, słuchajcie, jakieś bóle kolan, często to się zdarza, możemy również pod kolana sobie coś podłożyć. To, to też, to też czasami pomaga. A sytuacja, gdy na przykład cierpną nam nogi i mamy naprawdę duży kłopot z tym, żeby utrzymać dłuższy czas pozycję taką w siadzie skrzyżnym, to jest no, bardzo częsta sytuacja. Ja przez długi, długi czas miałam, miałam raz prawą, raz lewą nogę w zasadzie zablokowaną już po dziesięciu minutach siedzenia w tej pozycji. I bardzo w tym dopomogły mi tak zwane jogiczne żabki, które zaraz Wam zademonstruję. Taki, taka, taka w zasadzie można powiedzieć, że asana z tradycji jogi kundalini to jest coś, co świetnie oddziałuje tutaj na zwłaszcza wewnętrzne partie naszych nóg i ud, ale nie tylko. Ona, ona również no, ma znacznie szersze działanie, wszystkie trzy czakry nasze doskonale stabilizuje w nich przepływ energii. Generalnie ma, jest, jest bardzo dobra także dla pobudzenia naszego całego ciała, naszego organizmu. Więc, więc pokażę Wam. Mój nauczyciel pierwszy jogi kundalini, Keval Darshan Singh, bardzo serdecznie pozdrawiam Cię, Keval, uściski mocne, wirtualne dla Ciebie, mówił, że takich dwadzieścia sześć żabek codziennie to jest absolutne, absolutne minimum. On robił za jednym zamachem sto osiem powtórzeń. No i powiem, że dla mnie to był duży wyczyn, przynajmniej na początku. Więc kochani, pokażę Wam, jak te żabki robić. Pozycję, którą przyjmujemy, to jest pozycja dokładnie taka jak żaby. Czyli jesteśmy na palcach stóp, pięty są złączone albo bardzo blisko siebie, kolana szeroko. Ręce są stosunkowo blisko ciała, oparte tutaj pomiędzy kolanami. I teraz zamykamy oczy. Wraz z wdechem unosimy biodra do góry Z wydechem z powrotem opuszczamy biodra w dół. I teraz ten wdech do góry, w dalszym ciągu jesteśmy, stoimy na palcach, tak? Widzicie to, stoimy na palcach, czyli nasze, y, nasze y, nogi w dalszym ciągu są w tej samej pozycji. W ideale, słuchajcie, wykonujemy to ćwiczenie do całkowitego wyprostu kolan, więc do góry wdech, w dół wydech. Gdy po pewnych już tam wykonanych, nie wiem, dziesięciu, dwunastu, piętnastu żabkach zacznie Ci brakować tchu i będziesz czuł, czuła, że już po prostu absolutnie nie możesz, zacznij mentalnie mantrować sat nam, sat nam, sat nam. To jest mantra, która przeprowadzi Cię przez każdą blokadę, która spowoduje, że będziesz w stanie przejść przez to ćwiczenie i wykonać go prawidłowo do końca. Więc absolutnie się nie poddawaj, tylko zobacz, co jest dalej. Ważne też, żeby głowa pozostała na przedłużeniu kręgosłupa, czyli ona nie opada nam na klatkę piersiową, ani też nie wychylamy głowy za bardzo do tyłu, tylko cały czas jest tak jak nasz kręgosłup zwrócona raz w dół, raz odrobinę w górę i oczy są zamknięte. Ok? Więc to jest takie ćwiczenie, słuchajcie, którym można sobie pomóc codziennie, oczywiście go wykonując, w tym, żeby nogi nam nie cierpły za bardzo, żebyśmy czuli się komfortowo w siadzie skrzyżnym i żebyśmy dłużej mogli medytować. Oczywiście pamiętajmy o tym, że, że wszystko, co przychodzi do nas z ciała i również te różnego rodzaju blokady, to jest jakaś lekcja dla nas, więc, więc przyjmijmy to z pokorą, bądź wobec tego wrażliwi na to po prostu zwyczajnie i, i uszanujmy to. Natomiast myślę, że, że po czasie będzie coraz lepiej i będziecie w stanie siedzieć spokojnie przez, przez długi, długi czas w tej pozycji. To tyle, kochani. Życzę Wam pięknego popołudnia. Trzymajcie się zdrowo. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.